Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Kilka zdań za chwileczkę na temat takich niezbędników w domu, typu sole, siarczany, prawda? Tego takie niezbędniki, bo sól ma kolosalne działanie. Sól, którą na przykład ja mówię o kłodawską jakby honoruję najbardziej, ale tutaj nie umniejszając himalajskiej, nie umniejszając z Morza Czarnego, z Morza Martwego, każda z nich ma określone właściwości, aż tak jak mówię w moim rankingu kłodawska. W każdym razie nie tylko spożywcza, ale również do kąpieli, ale również do tego, żeby pod łóżko sobie położyć, aby również stopy gdzieś tam, prawda, odpowiednio wymoczyć. Wiadomo, że jak żylaki to nie gorąca, jeśli powiedzmy sobie nogi funkcjonują i żyły normalnie, to można całkiem gorącą sobie wieczorem zrobić i te wszystkie wirusy ukoronowane czy jakiekolwiek inne, spokojnie można je tutaj załatwić w ten sposób, pamiętając, że kiedy zatruwamy się nosząc te kagańce na twarzy, kiedy w dużym stopniu niektórzy jeszcze bawią się ewidentnie w noszenie tych rękawiczek, a potem widzę jakieś egzemy, te inne rzeczy. No fajnie, mamy tutaj znakomite narzędzia, produkty, które to remontują, no ale kurka wodna, po co sobie ten cały mikrobiom tutaj nasz ochronny niszczyć, prawda? Okej, w każdym razie sole, siarczany są takim niezbędnikiem, żeby dostarczyć magnez, dostarczyć potas, prawda, dostarczyć masę mikro i makroelementów, które są zawarte właśnie w tych solach. No, najlepsza byłaby oczywiście sól taka nieoczyszczona, którą na przykład sypie się na drogi, ma najwięcej wartości, przy czym no, ta, którą na drogi się sypie, ona z reguły ma dodatki chemiczne, więc się nie nadaje do użytku nawet tego zewnętrznego, czy do kąpieli, czy też do spożycia, ale ona, ta nieoczyszczona, ma największe wartości. No ale w związku z tym, że nie ma tak hop, prawda, żebyśmy to wszystko mieli dane, więc korzystamy z tego, co jest absolutnie do dyspozycji. Więc za chwileczkę kilka pokażę takich wartościowych rzeczy, które mamy do dyspozycji, które warto mieć absolutnie w domu dla zdrowia, bo to Ty masz decydować o swoim zdrowiu. Nikt za Ciebie nie zadba o Twoje zdrowie, to Ci gwarantuję. Żyję już troszkę lat na tym świecie, no jeszcze nie jestem na półmetku, powiedzmy sobie, ale w ramach naturoterapii, spotykania się z ludźmi, konsultacji, zabiegów, prawda, no to robimy to wspólnie z małżonką kilkadziesiąt lat w sumie i mamy doskonały obraz tego, że jeśli ktoś sam nie zada sobie trudu, żeby zadbać o swoje zdrowie, no to dosyć trudno, aby ktokolwiek za niego, znaczy chętni na jego chorobę, na to, żeby był chory, jest bardzo, bardzo wiele. Zatem siarczany, sole i już kilka zdań na ten temat. Kilka takich istotnych zdań o takich niezbędnikach solowych czy siarkowo-magnezowych, które powinny się pojawić w domu, czy też borowinowych. Generalnie sole, siarczany.
No, tutaj oczywiście pokazała mi się ziemia okrzemkowa, która jest obligatoryjna do tego, aby dostarczać krzem właśnie w postaci ziemi okrzemkowej, a do tego robić porządek z pasożytami, robić porządek z metalami ciężkimi, glifosatem. Do tego służy właśnie między innymi ziemia okrzemkowa. No i oczywiście sól. Sól kłodawska jest absolutnym niezbędnikiem, jest tym czymś, co zdecydowanie przoduje w jakości. Takie jest moje zdanie, ale chyba nie tylko moje. Wynika to z głębokości, z której się wydobywa sól, czasów, kiedy ta sól odłożyła się, że tak wyrażę, więc różowa sól, biała sól, gruba, drobna, taka, która jest pełnym niezbędnikiem nie tylko do jedzenia, ale właśnie do kąpieli, do kąpieli stóp, kąpieli ciała, do tego, aby czasami wziąć sobie w naczynku i pod łóżko, w czterech jakby rogach łóżka położyć, to też swoją robotę zdrowotnościową znakomicie robi. Że nie wspomnę o gorących okładach takich na czoło, na gardło, kiedy nas tam biorą jakieś takie właśnie zatokowe rzeczy czy przeziębieniowe. Oczywiście nie umniejszymy tutaj nic soli himalajskiej, równie dobra. No zawsze, jeśli miałbym w rankingu ustawić, to kłodawska, potem zdecydowanie himalajska. Oczywiście himalajska różowa, jak mówiłem, ale również czarna ta kalanamak w odpowiedniej temperaturze z dodatkiem węgla, więc tutaj przybiera właśnie taką barwę, jak widać na załączonym obrazku. Również i spożywcza, ale również do wykorzystania w innych zdrowotnościowych mechanizmach. No, wiem, że mówiłem o solach i siarczanach, ale tutaj wspomnę ewidentnie węgiel aktywny zdecydowanie, zdecydowanie w każdym domu powinien być do tego, aby rewelacyjnie, w sposób niezwykle skuteczny radzić sobie, czy to z wirusami, czy bakteriami, czy różnymi patogenami, które nam zakłócają nasz normalny stan homeostazy, stan zdrowia. Tu to, co wspominałem, oczywiście siarczany, siarczan magnezu, zdecydowanie tak zwana sól Epsom, czyli rzecz, którą używamy i do kąpieli, do tego, aby z zewnątrz doprowadzić magnez do organizmu w sposób znakomity działa, ale również Epsom wiemy, że w sytuacjach podbramkowych, kiedy to wypróżnianie nasze nie jest najdoskonalsze, to tutaj siarczan magnezu świetnie nas wspiera. Oczywiście również chlorek magnezu zdecydowanie świetnie wspiera wprowadzanie do organizmu magnezu między innymi. Do tego jeśli dodamy cytrynian na przykład potasu, konsekwencje są takie, że mamy i magnez, i potas, które między innymi są odpowiedzialne za tą gospodarkę wodną w naszym organizmie, elektrolitową. A i przy okazji szungit się tutaj załapał. Gdybyśmy potrzebowali wodę mieć dobrą, znakomitą, to szungit, tudzież powiedzmy spirale takie miedziowe, znakomicie funkcjonują.
Tu jeszcze przypomnę, sól himalajska, tutaj różowa akurat drobna, więc mamy do dyspozycji no, wiele, wiele wspaniałości. Tutaj oczywiście znowu ziemia okrzemkowa w postaci zasypki, czy też tutaj ziemi okrzemkowej dla zwierzątek. Ale głównie chciałem się skupić właśnie na solach, które są absolutnym niezbędnikiem w każdym domu. I tak jak mówiłem, sól kłodawska według nas numer 1, nie umniejszając oczywiście himalajskiej, ale jeśli miałbym wybór, to zawsze postawię na kłodawską. Ale pamiętając, że i te z Morza Martwego, z Morza Czarnego, one również są wspaniałe, ale sól kłodawska numer 1. I tutaj mamy wiele soli takich właśnie między innymi borowinowych, ale nie tylko, siarczanowo-magnezowych również, które w sposób znakomity zdrowotnościowo ustawiają. Tutaj są też pod kątem między innymi stóp. No właśnie, tutaj między innymi stóp ze świetnymi dodatkami, czy powiedzmy ekstrakt z kasztanowca, olejek z drzewa herbacianego, do tego sól. Znakomita większość to są sole tutaj nasze, ale również Morze Martwe tutaj jest w tym wszystkim też ujęte, Morze Czarne, że się tak wyrażę. To jeszcze oprócz tych soli borowinowych różnego typu, takie z rozmarynem na przykład, czy też z lotosem, z konopiami, to tutaj wspomnę o jodowo-bromowej soli do kąpieli, tutaj oligominerałami termalnymi, w związku z tym ma jeszcze jakby szersze, inne spektrum działania, prawda? No tutaj też jeszcze z konopiami, a tam jeszcze troszkę himalajski widzimy. I tutaj również jeszcze kłodawskie, sól kąpielowa z zieloną herbatą, powiedzmy z poziomką, z mleko i miód, również potas też no w tej chwili wyprzedała się, ale również tutaj mamy bardzo fajne sól siarkowe do kąpieli, nie tylko kąpiel taką typową siarkową, ale również sól, tam z kolei też widzimy jeszcze z borowiną.